To jest Ferrari FF. Będzie ścigać się z Nissanem GTR. Jedziemy na miasto tymi wszystkimi samochodami, które widzicie. Siema, witam was bardzo serdecznie, mówi do was Budda. Jestem z Michasiem Boxdelem, Baronem Barońskim i dzisiaj robimy coś, zresztą jak za każdym razem, naprawdę grubego. Zobaczcie, co stoi za mną. M2, RS3, Nissan GTR, Ferrari FF, Toyota Supra i Mercedes C43 AMG, a Boxdel jeszcze tam z tyłu RS6 przyjechał, ale wstydzi się pokazać.
RS6 z tyłu, też.
Mówi, że to dopiero na jego odcinku, wiecie, o co chodzi. W każdym razie dzisiaj jedziemy na miasto. Jedziemy na miasto tymi wszystkimi samochodami, które widzicie i na mieście zobaczymy, jak ludzie reagują na ile ich jest? 6 przejeżdżających egzotycznych czy tam sportowych samochodów. Myślę, że Ferrari zdecydowanie zalicza się do samochodów egzotycznych. Na mieście również rozdamy ludziom GBS-a, bo cały ten odcinek GBS jest we współpracy z GBS-em, także Powered by GBS. Wchodźcie w opis, tam minus 20% na kod BUDDA. I to właśnie dzięki nim mogliśmy zorganizować taki kozacki materiał na Krakowie. Na koniec, moi mili państwo, robimy wyścigi. Na pewno M2 pojedzie z Toyotą Suprą. Ferrari FF, które jest w czterobucie również, pojedzie z GTR-em. RS3 pojedzie z C43. Zobaczymy, jakie będą wyniki tych wyścigów.
Piszcie w komentarzach wasze przypuszczenia.
Bez zbędnego przeciągania, GBS, chudy, sportowe samochody. Lecimy na Kraków. Zawrotka na Futurę, bo Michaś Baron Baroński zostawił portfel. Zostawił na masce samochodu zatłoczonego parkingu. Także jak ktoś chce dowód Barona Boxdela, to zapraszam szybko na parking Futury. <laughs> Czyżbyś zostawił portfel na masce samochodu?
Stary, zapisałem jak najlepszy.
<laughs> Słuchajcie mordy, jeżeli chcecie więcej takiego kontentu, to właśnie wyświetla wam się u góry moja nazwa Instagrama. Wpadajcie tam, bo to tam właśnie wrzucam to wszystko na Insta Story. Przed chwilą poszła info, że jedziemy w Kraków. Także, tak jak jeszcze raz mówię, nazwa Instagrama u góry i wszyscy ładnego followka walimy, bo niedługo tam 100 koła. Jak ci się C43 podoba?
Lepiej niż M2, stary, bo mam 4 buty, ja kocham 4 buty.
Masz 4 buty, ale i tak przewaga jest na tył, więc to też fajnie lata. Ogólnie to ludzie się mega gapią, wszyscy, bo jesteśmy rozwaleni po wszystkich pasach tutaj na mieście. Boxdel wszystko nagrywa, wszystkie auta są czyste, dopieszczone. Jedź, baranie! Zawsze jest ta niepewność. Policja czy nie policja? To policja.
Policja. Bo mają tam kogucik ten rozkurwiony.
Widzę, widzę. <laughs> Patrzcie, to jest to, że jedzie policja środkowym pasem i nagle każdy ze sportowych samochodów jedzie 50 na godzinę. Idealnie. Niunia. <laughs> Pougrywać te auta. Tak z zewnątrz fajnie. Ale to zawsze bawi. Ile ludzi. Jesteśmy na Kazimierzu, w miejscu, w którym tak naprawdę w Krakowie jest chyba najwięcej ludzi i zaparkowaliśmy, zobaczcie.
Wszystko koło siebie. Tam patrz, ile jest ludzi w ogóle. Także wygląda to mega turbo grubo, a zaraz bierzemy GBS-a, bo pamiętajcie, że ten odcinek jest we współpracy z GBS-em i będziemy rozdawać GBS-y ludziom tutaj na Kazimierzu. Tak jak mówiłem, normalnie dajemy GBS-a. Chodź.
Był taki moment?
Dobry, damy panu GBS-a. O Jezu, jak coś się drze. GBS dobrze jest, niech pan pamięta. Robi pan normalnie kawusie i ma pan 5 razy więcej kofeiny. Tak jakby pan walnął 5 kaw.
O kurczę, bardzo dzięki.
No. Nie ma za co. Wszystkiego dobrego. Jest jeden GBS rozdany. O, patrz. Pan wygląda na poważnego człowieka. GBS dla pana. Damy panu tego. To jest taka kawusia smakowa, widzi pan u góry krówka, nie za żadne pieniądze, za darmo jest dla pana. 3 razy, 5 razy więcej kofeiny. Żółwia z panem trafię. <laughs> No i chłopie, normalnie latasz po wszystkich, pa.
Speak.
GBS dla państwa. To jest kawa smakowa, ta jest akurat karmelowa. 5 razy więcej kofeiny, tak jakby pani wypiła 5 kaw z jednej łyżeczki. Jak coś, to można zrobić połowę, jeżeli ma pani słabe serce.
A widzą?
Państwa jedna sztuka.
No super.
Ale to jest rozpuszczalna, czy?
Tak.
Państwo widzą to? Widzą to państwo?
Na
<laughs>
To jest gift tutaj
pewno najlepsza kawa na świecie.
Tak, to jest naprawdę
Nie
dla nas i będziemy
dobra kawa.
spróbowaliśmy, ale tak wygląda.
pić to z łyżeczki, będziemy pić z bidonu, z filiżanki, a może i z kubeczka.
Proszę. <laughs> No.
Dzięki.
O, ładnie.
Pachnie naprawdę dobrze.
O, ładnie. Super, dziękujemy.
Także piona.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Hej.
<laughs> No i chłopie, normalnie. GBS. O, pani pije kawę. Do you speak Polish? Sorry? Do you speak Polish?
No.
Ah, no. It's for you.
But thanks.
<laughs> Yeah. Have a good day.
<laughs>
<laughs> See you. International GBS, także pamiętajcie, minus 20% na hasło Budda, a zaraz jedziemy się ścigać. Ale dojebane. Mi do oporu dobrze, legenda, 6,3 litra, także piona i dawaj, dawaj byku kopa. Wściekły jest. Dobrze się tu dzieje. Ostatnie tankowanie, znaczy ja nie tankuję, bo masa wrogiem przyspieszenia, a jedziemy na wyścigi, ale tutaj ja się musi zatankować RS3. No i praktycznie jesteśmy na miejscówce, za 2 minuty będzie wszystko rozstrzygnięte. Ferrari czy GT.
Dobra mordy, jesteśmy już na miejscu, na którym będziemy się ścigać. Bardzo długa prosta na bardzo ładnym asfalcie swoją drogą. Tak jeszcze inną drogą to pogoda nam się dzisiaj udała, jest ciepło, sucho i tak dalej. Dobra, pierwsze to jest Ferrari FF. 660 koni w napędzie na 4 koła. Będzie ścigać się z Nissanem GTR 570 koni V6 na dwóch turbinach, więc na pewno więcej newtonometrów. Zobaczymy, kto wygra, może być bardzo wyrównanie. Toyota Supra 2019, 340, a tak naprawdę 360 koni okazało się na hamowni. Napęd na tył, która będzie ścigać się z M2. Stoi Paris ubrany identycznie.
To dzisiaj zakupiłem nowa bryka.
Paris sobie kupił samochód pod bluzę. 440 koni, dubnięta 3.0 R6, napęd również na tył. C63 Legenda 6,3 litra od AMG, 457 koni, 6,3 litra, wolnossący silnik, napęd również na tył. RS3, auto bardzo niepozorne. Tutaj mamy w hatchbacku, ostatnio widzieliście u mnie w sedanie, 367 koni, ale tak naprawdę zdecydowanie więcej, bo Audi bardzo oszukuje. Napęd na 4 koła i najszybsza skrzynia na świecie DSG. Z przodu C43 Parisa, samochód, który mocy generuje 381 koni bodajże. Mamy na 4 buty, ale zdecydowana większość idzie na tył. Wszystkie te samochody się ze sobą zmierzą, bez zbędnego przeciągania. Lecimy. Masa wrogiem przyspieszenia! Dobra, C43 kontra RS3, oba samochody bez procedury startu. Raz, dwa, trzy.
Jezu, jak tą pizzę dostają krót. Dobra, to zróbmy teraz z procedurą, ale to wiadomo, że łyknie. No ale dobra, zróbmy to.
Dobra, koniec gadania, jedziemy, panienki. <laughs> Teraz zdecydowanie RS3 jednak procedura i to wyrwanie z turbo to jest za szybkie już. Teraz M2 kontra C43.
Czyli mój nowy nabytek kontra mój obecny nabytek.
C43 bez procedury, M2 z procedurą, ale M2 na tył napędzie. Paris puszcza.
3, 4.
Mercedes. Zdecydowanie wygrał Merol.
Ej, no zdziwiłem się.
Potęga czterobusa. Supra tył napęd kontra C43. 3, 4. Supra tył napęd wciągnęła C43. Nie wierzę.
Powiem wam szczerze, że jestem zaszokowany, że dwa razy wygrała Supra. Petarda to auto. To przełożenie mas 50 na 50 jest tutaj petardą, także pozdro.
Supra chyba wygrała, co jest w ogóle zaskakujące, bo silnik jest teoretycznie ten sam. Supra ma dużo mniej mocy, bo prawie 100 koni. Tylko może jest lżejsza. Na pewno jest bardziej aerodynamiczna, bo aerodynamika Supry jest naprawdę kosmos. Raz, dwa, trzy!
No stary, wolniejszy od C43.
Jesteśmy w szoku, jeśli chodzi o Suprę. Supra wszystko wciąga, zasadniczo jest tył napędem, no nie? Ono też nie ma turbo jako jedyne tu.
No, jeszcze raz. Myślisz, że ma szansę.
Nie ma szans.
Raz, dwa, trzy! Supra zdecydowanie wygrywa, nawet z C63 AMG. Spróbujemy RS3 kontra GTR, ale ja bez procedury, a RS3 z procedurą, więc ma duże szanse.
Gotowi?
W ostatniej chwili, na samym końcu został wyprzedzony.
To zwolniłem na końcu.
No to jeszcze raz!
To pokonać.
Jeszcze raz! Dogryweczka.
No.
Dobra, ej!
No nie, tylko pewnie one jak się przegrzeją, to one się pobiją, nie? Jestem zadowolony z tego auta.
Ja jesteś zadowolony z tego auta.
Nie, jest git. Jest.
Czyli teraz wszystko poszło dobrze.
Teraz było git, przegrałem uczciwie, jestem z siebie zadowolony. Nie oszukujmy się, no. Inna klasa auta.
Po prostu przegrałeś.
No to też.
Finał GTR kontra Ferrari FF 570 kontra 660 koni. Zakładam GoPro, żeby mieć dla was point of view. To nie to, co myślicie. GoPro nie.
Wydaje mi się, że tutaj GTR naprawdę wygra, nie?
Panowie, ruszamy na trzy, czyli raz.
Poważnie. Wszyscy myślą, że Ferrari, bo Ferrari, ale tutaj będzie groźnie, zobaczycie.
Minimalnie! Mamy to! GTR wygrany z Ferrari. No myślę, że to już najwyższa liga wyścigów.
Ferrari się uaktywnia po 200 metrach, tak mniej więcej, nie?
Dobra, dziękuję wam wszystkim za odcinek. Mam nadzieję, że podoba wam się taki format. Jest on naprawdę bardzo dopracowany. Mamy tutaj naprawdę bardzo dużo drogich, szybkich samochodów. Tak jak się wszyscy spodziewali, GTR wszystkich wciągnął. Mamy tutaj troszeczkę dymu. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, wbijajcie na Instagrama, ale przede wszystkim te subskrypcje, lajki, komentarze. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam was jak zawsze. Myślę, że w tych okolicznościach przede wszystkim bananowe życie. Piona!